Cześć. Kłódka Surflogic. Bardzo fajny gadżet, nie tylko dla osób, które na przykład chcą sobie wyskoczyć na popołudniową sesyjkę po pracy i nie mają gdzie zamknąć kluczyków od samochodu, ale na przykład zmieszczą się też tutaj kluczyki od przyczepy kempingowej. A ostatnio nawet usłyszałem o fajnym patencie. Jak jesteśmy na przykład wyjechaliśmy z kilkoma znajomymi na jakiś wyjazd i mamy tylko jedne klucze od mieszkania albo od domu, no i często musimy się zdzwaniać, żeby te klucze sobie przekazać. Z kłódką ten problem nie istnieje. Chowamy klucze do środka, ustawiamy kod, podajemy go wszystkim i każdy ma dostęp wtedy, kiedy chce. Kłódka w tej wersji najmniejszej spokojnie mieści standardowy kluczyk od samochodu. Wystarczy, że go zamkniemy, przekręcimy jedną cyferkę i wszystko jest zabezpieczone. Samą kłódkę możemy na przykład przypiąć do kraty na oknie albo na przykład do klamki przy samochodzie. Fajny gadżet, super prezent. Występuje w kilku wersjach. To jest najmniejsza wersja. Mamy też nieco większą wersję medium. Wygląda ona tak. Jest nawet w nieco innej wersji kolorystycznej, żeby ją łatwiej zgubić w lesie. No i ciężka artyleria, wersja L.
So bad.